Jak oddać ważny głos w wyborach? Mamy tu przed sobą naszą listę, kartę do głosowania, która zawiera dwie listy kandydatów. Listę kandydatów Komitetu Wyborczego A i listę kandydatów Komitetu Wyborczego B. Na każdej liście są nazwiska poukładane według numero-, numeracji. Przy każdym nazwisku jest krateczka. I teraz ważny głos oddaje się przez umieszczenie co najmniej dwóch przecinających się linii w środku kratki. O co chodzi? Dwie przecinające linie to nie jest taki znaczek, więc oddanie takiego głosu będzie głosem nieważnym. Podobnie, jeśli zrobimy dwie linie, które się nie przetną w środku, to również będzie głos nieważny. Natomiast głosem ważnym będzie postawienie znaku X, będzie postawienie plusika, będzie również postawienie jakiegoś takiego bohomaza, bo to są co najmniej dwie przecinające się linie w kratce. Post-, wolno postawić tylko jedną, jeden taki znaczek przy nazwisku wybranego kandydata, bo postawienie drugiego znaczka przy, na kandydacie na innej liście spowoduje, że głos będzie nieważny. Można od biedy postawić drugi znaczek przy nazwisku kandydata w ramach tej samej listy i wtedy głos przenosi się na kandydata z niższym numerem. Tak więc, e, polecam Wam oddawanie głosów na wybranego kandydata, którego gruntownie przemyśleliście, i postawienie tylko jednego, dwu-, jednego znaczka dwóch przecinających się linii przy nazwisku właściwego kandydata. Przemyślcie to.